Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z gry Spyro 2 Ripto's Rage. No i słuchajcie, parę spraw, zanim przejdziemy dalej. Oczywiście najpierw nie zapomnijcie zostawić lajkacza, jak będzie się oczywiście podobało. Natomiast słuchajcie, dzisiaj tak, jestem w zimowej tundrze. Słuchajcie, sprawdziłem dokładnie, o co chodzi z Zefirem. Okazuje się, że tak jakby w miejscu, w którym szukałem ostatnio klejnotu, był taki balon, z którego wyleciały klejnoty. Ja nie wiem, czy za pierwszym razem nie zebrałem jednego, czy też może chodzi o to, że po prostu on się nie pojawił, jest zbagowany. Czytałem gdzieś na internecie, że coś takiego się dzieje i wtedy nie da się zrobić 100%, znaczy w Zefirze. Ponoć bowiem w jednym miejscu jest do znalezienia jakiś dodatkowy kryształ i wtedy mam 100% gry. I mam nadzieję, że tak to zadziała, bo niestety gra mnie trochę oszukała. Poza tym zacząłem sobie, słuchajcie, robić dodatkowy punkt umiejętności, tak jak mówiłem, poza odcinkami. Loch Gniota zrobiony doskonale, wszystkie szlaki zrobione w odpowiednim czasie. Muszę udać się na arenę Hapsa, jeszcze sobie to ogarnąć i podwodne twierdze, no bo arena Ripta to oczywiście na sam koniec, więc trochę porobiłem, chociaż oczywiście punkty umiejętności nie liczą się teoretycznie do procentu gry. Natomiast słuchajcie, jestem teraz w świecie zimowej tundry, byłem na murach, tutaj dowiedziałem się, że jest takie ciekawe przejście. Możemy płynąć, płynąć, teraz wypłynąć w górę. No i słuchajcie, jak wypływamy, to wypływamy w miejscu, w którym mamy tą kulę, tą, której mi brakowało, 62 kula. No nieźle, nieźle. Zebraliśmy wszystkie kule oczywiście w świecie. No i poziom ukończony, rzecz jasna, w 100%. Dobra, zostały tak, mistyczne wody, świątynie w chmurach, Zefir to nie, no i wichrzysko. Dobra, słuchajcie, chyba pójdę nad to wichrzysko, zobaczymy, co tam się dzieje, czy ja w ogóle jakiś świat dzisiaj jeszcze ogarnę na 100%. No fajnie byłoby już w kolejnym materiale udać się na Ripta i zakończyć to, no ale zobaczymy. Zobaczymy, bo być może te poziomy nie będą wcale takie proste. Przekonamy się za chwilę. Dobra, no tak, to jest ten świat. Owszem, kojarzę, mniej więcej kojarzę. Ale zaraz tutaj brakuje i kuli, i klejnotów, tak? Tak, 16 klejnotów i jednej kuli. No dobra, prawdę mówiąc to nie do końca... A, bo tutaj trzeba zbierać to i przynosić w odpowiednie miejsce. Okej, czyli będziemy mieć za każdym razem specjalną animację, jak to wygląda. No szkoda, dobra, te wiatraki to rozwaliłem, bo to też było takie dodatkowe zadanie, można powiedzieć, na to. Dobra, co? Tutaj jest żarówa. I co, mogę na przykład położyć tutaj? Jeszcze gdzieś muszę, no być może. Czekajcie, ej, tutaj są brakujące klejnoty. Aha. Ale co to znaczy? Jak tam się dostać? Ważne pytanie, na które jeszcze nie mam odpowiedzi. A, dobra. Okej, tu miałem z tym problem. Teraz się udało perfekcyjnie. No tak, teraz to lepiej skacze. Czy to wszystko?
Nie, brakuje mi 3 klejnotów, no nie wierzę. Jak na złość. Jak na złość to jeszcze nie koniec. No dobra. No jak nie koniec, no to słuchajcie. Szukamy w takim razie, szukamy, szukamy, mam nadzieję, że znajdziemy. No i pytanie, gdzie jest kula, bo to też nie jest takie pewne. I być może będzie większy problem ze znalezieniem tej kuli, co nie? No tak, tutaj tylko... Ej, a czy tam czegoś nie ma? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ej, ja mogę tam wejść? Czy ja tam byłem? Nie, nie pamiętam, szczerze mówiąc. Ej! Tutaj to mnie nie było i tutaj mamy brakujące klejnoty. Ej, co to za stwory? O, jest zadanie.
Ha! Ci złodziejscy miotacze kradną nasze kamienie mocy. Byłbym wdzięczny, gdybyś mógł je odzyskać i uruchomić generator.
Okej, na 4 gwiazdki. Wymień kamienie mocy, złap złodziei. Dobra, ale masakra, że ja tutaj w ogóle to miejsce jakoś tak nie ogarnąłem tego, nie byłem tutaj. A ja mogę w niego Nie, ja ich chyba muszę po prostu gonić, mam takie wrażenie. Zresztą zaraz zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, jeden... Ej, 10 ich jest. Ło, panie, skąd ich tylu? Dobra, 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 no to jak szukać, to szukać tych złodziejaszków. Będziemy. I o co chodzi z tymi kamieniami? No bo mam je, ale to co, nie wiem, a nie muszę na przykład, nie wiem, w to trafić? Nie, w ogóle to jakoś tym to nie da się na dużą odległość cokolwiek robić. Nie, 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 nie. Szczerze nie wiem do końca. Ej, dobra, tam się pojawił kolejny. Na to wychodzi, Dobra, tutaj jesteś, chodź tu, cwaniaku. Czy to jest ten, co był? Ej, ja już go nie likwidowałem? Nie, no dobra, to jest nowy, 3 na 10. A może oni będą się pojawiać po prostu, jak jednego zlikwiduję? Tak, ej, to chyba tak działa. Dobra, dziwne, dziwne, ale prawdziwe. Ja cały czas nie wiem, o co chodzi z tymi kamyszkami. No ale dobra, zobaczymy. O, tutaj się pojawił kolejny, załatwiony. Dobra, to ja obstawiam, że oni będą tak, wiecie, na zmianę. Jeden tu, no ej, to serio tak działa śmiesznie. Dobra, jakieś dziwne zadanie. Ale o co chodzi z tymi kamieniami? Ten to już chyba nic więcej mi nie powie. Niedobrze, dobra, to zadanie jest na 4 gwiazdki, ale... A może chodzi o to, żeby ich inaczej atakować? Może właśnie z tymi kamieniami? Nie wiem. Ej, serio, nie wiem. Dziwne, ale w ogóle, że ja tego miejsca nie widziałem, robiąc to pierwszy raz. No to teraz było dość łatwe do znalezienia. No dobra, zobaczymy, bo tak, kryształy są wszystkie ok, mam pewność. Ej, nie słyszę ostatniego. A no nie słyszę. A dobra, tam się pojawił, okej. No dobra, jak tam, to tam. Wątpię, żeby był w stanie nawrócić, no właśnie. No i co, mam 10 na 10. Ej, szczerze mówiąc, nie do końca wiem, co ja muszę zrobić. Gdzie ja to muszę zanieść? A gdzie jest ten zleceniodawca, można powiedzieć?
No tam było coś tam, wymień kamienie, no ale... Jak to wymień? Czy tu są jakieś miejsca, gdzie to zanieść? Ja i szczerze mówiąc to... Nie wiem, a jak jemu dam?
Dziękuję, że pozbyłeś się tych złodziejskich miotaczy. Teraz wystarczy tylko rozmieścić kamienie mocy.
Wymień kamienie mocy, ale... Jak rozmieścić? Ej, a to może o to chodzi, zobaczcie, tak, dobra. Dobra. Nie, jakoś nie zwróciłem uwagi na to, że rzeczywiście mamy tutaj takie miejsca, w które możemy te kamienie włożyć. Dobra, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze? Dobra, na pewno tutaj, ale czy ja na pewno wszystkie zużyję kamienie? Nie wiem, może tak. Dobra, rozglądaj się, Spyro, rozglądaj się. Rozglądaj się, a może znajdziesz. Dobra, tutaj... Dobra, tutaj jest na pewno z tamtej strony. Z tej również jest zresztą. Dobra, jest i tu. Dobra, czy tu jest... Tu jest na pewno miejsce, żeby włożyć to, ale kolejnego kamienia... A dobra, tu jest jeszcze jeden kamień. Nie no, dobra, wszystko jest, ale to jeszcze nie będzie wszystko, coś czuję. Dobra, bo tutaj powkładane, poogarniane. No i mówię wam, tutaj... O, tutaj jeszcze jeden, dobra. Dobra, to idziemy. Ej, ale tych kamieni to sporo jest. Nie wiem, dobra, być może jeszcze znajdę. Ojejku, żebym tylko nie spadł, bo to byłoby... To byłoby słabe. Dobrze, że ich załatwiłem, bo gdybym ich nie załatwił, to być może oni by to, słuchajcie, wyciągali te kamienie stąd czy coś. Nie wiem, ale mogłoby tak być. Dobra, tutaj nic wkładać więcej nie musimy. Tutaj jest jeszcze jedno miejsce, dobra. Ała, uważaj, uważaj, no. Weź pożeraj te kamienie mocy całe, jak je tak nazwali, to tak nazwali. Dobra, wszystko. I co teraz się tutaj wydarzy?
Dziękuję, Spyro! Znalazłem tę błyskotkę pośród naszych kamieni mocy. Przyjmij ją w ramach podziękowania.
A przyjmę. Dobra, 63. kula, słuchajcie, świetnie. Coraz lepiej, coraz lepiej. No dobra, to z tego świata będę mógł już tak naprawdę zmykać, no bo zebraliśmy wszystkie kule oraz poziom ukończony w 100%. No dobra, czyli tak, świat letniego lasu zrobiony idealnie. To też powinno być zrobione idealnie, no ale przez ten głupi zefir się nie da. Tutaj mamy mistyczne wody i świątynię w chmurach. Dobra, chodźmy do świątyni w chmurach. Tutaj, tu kamienie, tam kula do zdobycia, okej. Dobra, będziemy szukać, będziemy sprawdzać. Mam nadzieję, że się jakoś uda. Wszystko wykminić, znaleźć i w ogóle.
Dobra, to miejsce możemy sobie ten przerywniczek pominąć. Dobra, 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 to nie będzie proste na pewno. Czekajcie, czyli tutaj jest 33 kryształy, dobra. Dobra, dobra, idę tam, gdzie Spyro kieruje. No w tym miejscu już trochę czasu spędziłem. Te zadania też nie były takie wcale proste. No leżeć, leżeć. Ło, dobra, nie, tu już nikogo więcej nie ma. Czekajcie, mam iść gdzieś w tamtą stronę. Dobra, padać mi tutaj, padać mi tutaj. O, ten strzelał, ale go powstrzymałem. I zobaczcie, to... Nie no, gdzieś tam, ale to dopiero odblokujemy pewnie za chwilę. Dobra, dawaj wyżej. No tutaj też oczywiście wszędzie te owce atakują. Dobra, dawaj tędy. Leży, leży, a ten jeszcze nie leży, ten też leży. Dobra. Wszyscy leżą, tylko jeszcze co nieco do znalezienia jest. Ale boję się, że może być problem. No ale powoli, powoli, zobaczymy. Nie no, dalej mam lecieć w tamtym kierunku. No to jak lecimy, to lecimy. Dobra, tutaj jest otwarte kolejne przejście. Chyba już... Nawet nie wiem, czy nie ostatnie, albo przedostatnie, jakoś tak. O, a ty żyjesz. Spadaj stąd. O, owieczki, tak jest. A! Dobra, to jest do zniszczenia. Ej, ale czekajcie, to tego nie... Nie, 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 tak nie rozwalę. Kurczę, no pamiętam, pamiętam to mniej więcej pamiętam. No, teraz to sobie przypomniałem, tylko... Ej, ale... Zaraz, jaką tu się super zdolność dostawało? Bo tutaj była jakaś super zdolność, a może właśnie ta, która rozwala, nie wiem. No leżeć, leżeć, panowie. Dobra, tutaj jeszcze jest ten ostatni czarnoksiężnik. Już go tak dla pewności swojej załatwię. I zaraz zobaczymy. Ej, bo tutaj... Ej, a może to lodem wystarczy potraktować? Bo tu jest ta zdolność rzeczywiście taka... Ojejku, 21 przeciwników, to jeszcze. Dobra, ale rozwalę te ostatnie owce, które są w tym miejscu. No i uda się. Dobra, załatwieni, tak jest. Kogo miałem załatwić, to załatwiłem. Jeżeli się okaże, słuchajcie, że to ta zdolność, lodowa zdolność nie pomoże, to będę załamany. Dobra, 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 nie będę się tutaj z tym bawić, ale nie, no nie wydaje mi się. Przekonajmy się. No nie, zobaczcie, to nie o to chodzi.
Kurczę, a mam jeszcze jedną rozkminę. To skoro nie o to chodzi, a mamy jeszcze możliwość plucia tymi ognikami. Ej, to też nie to. Ej, naprawdę, w tym momencie mam taką grubą rozkminę. O co chodzi w tym miejscu, że ja jeszcze tego nie zrobiłem? Bo to tak żadna ze zdolności nic nie wskóra, co nie? Na to wychodzi. Kurczę, tylko ciekawe, czy nie będę musiał znowu śledzić tamtego typa, żeby to odblokować. Nie, no to jest takie dziwne troszeczkę, co nie? Że jesteśmy tak blisko wykonania tego zadania, a tu niestety nie da rady. No i ja już naprawdę nie wiem, co tu może być mi potrzebne. No, czuję, że do tego świata fajnie, że wróciłem, ale chyba go nie ogarniemy. Naprawdę. Dobra, tutaj dostajemy kulę? A no tak, no bo tutaj już przecież były tylko kule, okej. Nie no, grube rozkminy. O co biega? O co biega, o co biega? Skoro nigdzie nie widzę... Ani lód nie działa, bo już myślałem, że może o to chodzi. Ale nie, no nie działa, to nie działa. To zwykle trzeba potraktować albo z jakiejś hiperprędkości, albo z ognia mocnego. Natomiast tutaj no nie mogę nic zrobić. Ej, czekajcie, a spróbuję jeszcze raz zrobić to zadanie.
Jestem tam.
Chociaż ja tam wtedy też sprawdzałem i to wcale nic nie odblokowywało mi. Więc to wcale nie jest takie proste. W ogóle sposób, w jaki on się przemieszcza, taki dość dziwny. Dobra. O! Dobra, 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 śledzimy. Nie wiem, ja już naprawdę nie wiem, gdzie szukać tego. To jest dziwne, no bo wiesz, gdzie to jest. Dobra, nie zobaczył mnie. Nie no, ale przecież tutaj też nic nie ma. Dobra, on teraz pójdzie do drugiego drzewa, ten cwaniak. Ale nie widzi na O ty!
Ile?
Nie no, zobaczył mnie, ale nie no, tam nie ma tego. Nie no, teraz to się tak załamałem. Tam i tak tego nie ma, więc po co tam pójdę? Nie, nie, słuchajcie. Tu ewidentnie musi chodzić o coś innego, ale nie wiem o co.
Ojejku, brawo. To się popisałem tutaj, to jest dopiero strata życia. Nie no, ale jestem wkurzony, no bo co z tego, że dobrze idzie, że prawie wszystko mamy fajnie zrobione, jak nie wiadomo w jaki sposób to niby ogarnąć. Nie no, naprawdę nie ma... Jeszcze może być coś takiego, że trzeba będzie coś wysadzić, co nie? Tak jakby włączyć taki... Ten... Ojejku, jak to, co ja chcę powiedzieć? No, jakieś materiały wybuchowe po prostu. Nie no, to jest jakiś chyba... Tam jest ognicho, ale tam już byłem też, prawda? No tak. Przecież tu już wszędzie byłem, to już wszystko robiłem. Nie no, gruba rozkmina, ale nie wiem, jeżeli macie jakiś pomysł, może w ogień trzeba wejść. <laughs> Nie, to raczej nie pomoże. To raczej nie pomoże, nie wiem, po prostu nie wiem. Dziwne zadanie. Dość proste, a mimo wszystko dziwne. Ej, ja tutaj byłem? To jakiś chyba sobie skrót ogarnąłem? Czy to już było? Nie, nie, nie wiem, po prostu ja już się zgubiłem tutaj. Czy nie, no dobra, może nie tyle zgubiłem, bo wiem, gdzie jestem, ale kompletnie nie wiem, co zrobić, żeby to odpalić. No bo iskier w takich momentach nie jest zbyt pomocny, on po prostu pokazuje nam. Ej, zaraz! Zaraz, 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 zaraz.
Nasze super...
Ale zaczynam się zastanawiać, ale nie, tutaj tylko... Nie, tu i tak tylko lód był. Nie no, nie no, nie no, bo tam chyba... Tak, tam też była lodowa zdolność tylko do zdobycia. Dobra, dałem radę. Nie no, no tutaj jest też lodowa zdolność, tylko i wyłącznie. W sensie, wiecie, no nie ma sensu tutaj kombinować, iść na górę. A nie mogę ich jakoś użyć do tego? Na przykład, nie wiem, wybić te stwory. Nie. Słuchajcie, to jest miejsce, do którego będę musiał jeszcze wrócić, bo jest ono wyjątkowo problematyczne. Pójdziemy więc na mistyczne wody. Być może tam znajdę brakującą kulę. Bo trochę się, nie powiem, ale wkurzyłem, no bo jak? Jak to znaleźć? Nie no dobra, mam nadzieję, że tutaj pójdzie mi lepiej, chociaż tu jest brakująca kula, co nie? Tu nie ma żadnych kryształów, no i pytanie, czy ja w ogóle znajdę ją. Ciężko powiedzieć, czy się uda. Chciałbym, ale nie wiem. Nie no, tutaj jest wszystko, słuchajcie, patrzcie, tu prawie wszystko jest ogarnięte. Ej, ale ja na mapie mam zadania, gdzie są kule. Oj, czekajcie, czekajcie. Kurczę, tutaj to... A, wiem, jakie to było zadanie. Dobra, już wszystko wiem, słuchajcie. Tutaj było zadanie z tym... Dobra, już przypomniałem sobie.
Ojejku, tylko gdzie ono było? Chyba tutaj. Tak.
Och,
Dobra, wziąć jajo i je wrzucić. Ja nie wiedziałem, gdzie jego wrzucić tak właściwie. O co chodzi? I wy mi napisaliście bardzo mądrze, że chodzi o to, by jajo, słuchajcie, jajo wrzucić do garnca. Jest tam taki garnek, gdzie... Tylko kurczę, zanim ja tylu przeciwników załatwię. Ojejku, to nie jest dobry pomysł. Dobra, muszę... Ojej. Dobra. No nie wierzę. Ej, dobra, bo ja zaraz padnę. Dobra, żaby, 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 żaby. Musimy znaleźć żaby. I się uzdrowić. Nie no, muszę po prostu załatwić wielu przeciwników. Dobra, muszę pamiętać też, gdzie to jajo zostawiłem, żeby nie było faila. Dobra, jest kolejna żaba, tak jest. Nada się, wszystko się nada. Dobra, ale to jeszcze, dobra, jest tutaj. Jajo sobie czeka. Gdzie mamy przeciwników? Nie no, tutaj kaczka. Kurczę. Bądź mądry. Nie no, tutaj dwu... Ojej, ty, ty, ty. Małpo jedna głupia. Dobra, leżysz. Dobra, jeszcze 7 przeciwników, ale to jest bardzo dużo. No 7 przeciwników to naprawdę dużo, no ale dobra. Już tylko 6, już tylko 5. O! Mam lemuro podobnego stwora, chyba że to jest po prostu lemur. Ej, a mogę to? Czekajcie. A nie, tego się nie dało rozwalić. Dobra. Jak mnie wredny trafił. Dobra, jeszcze trzech, jeszcze trzech. Jeszcze trzech i coś odblokuję, tylko gdzie oni są? Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Dobra, Spyro, weź ty. Weź ty się zorientuj, pobiegaj trochę. Oczywiście uzdrowić się możesz, bo to zawsze się przyda. Ej, no na razie to ja nie wlecę nigdzie. Ej, dobra, zaczynam się martwić. Ej, dobra, tam jest... Ale nie, no ten lemur jest wysoko. Dobra, fajnie, ale nie, już i tak ten Spyro jest już uzdrowiony, więc nie ma co kombinować. Ej, słyszałem lemura? No tak, ale on rzuca stamtąd. Ej, no jak tu się wchodzi? Przecież to musiał być sposób, żeby... Nie no, weźcie, weźcie, weźcie. Nie pamiętam tego miejsca kompletnie. Czy trochę pamiętam, ale za mało. Za mało, żeby coś tu zrobić. No dobra, żaby, więcej żab. Ej, nie wiem. Naprawdę, jak tu się właziło na górę? Przecież ja to za pierwszym razem ten świat, wiecie, zrobiłem. Nie było aż tak źle. A, no proszę, dobra, jestem tutaj. Tu chodziło...
Chodziło o to. Dobra, słuchajcie. Załatwmy tylko tylu, ilu trzeba. Dobra, mamy 20 załatwionych, tak jest. Tego oczekiwałem, zobaczcie, no. Tutaj jest to coś. No, nie wierzę. Naprawdę. Ojejku, teraz gdzie jest jajo? Ej, ono tu było. No nie, żeby coś, jak coś, to będę musiał iść do profesora, ale... Ono gdzieś tutaj było. Nie, dobra. Powiem tak, niech się pojawi, mam nadzieję, że pojawi się nowe, że nie będzie z tym problemu. Oby, oby, oby. Czekajcie, to tutaj. Dobra, panie profesorze, potrzebuję nowego jajka. Tak, tak, proszę. Dobra, będzie ono. Dobra, jest ono, dawaj, dawaj. Pożeraj je. Znaczy pożeraj, tak nie do końca pożeraj w sumie. Dobra, no i zobaczymy. Jeżeli to okaże się, że to nie jest to, to się trochę wkurzę. Czekajcie, bo tutaj jest już chyba powrót do domu. A spróbujmy trafić w tym. Ej, ale to było to, czy... Kurde. Ale nie, to miał być... Nie, źle zrobiłem, czekajcie, myślałem, że to jest ten gar. Bo to miał być jakiś gar, jeżeli dobrze pamiętam chyba. Rozejrzyjmy się, bo ja już mówię, no ten świat tak jest, to jest tak, jak się trochę pamięta, trochę się nie pamięta. No nie wiem. Nie no, wydawało mi się, że... Mówiliście, że do takiej zupy to chyba włożyć? Czy coś? Czy coś takiego, no. Kurde, nie wiem. Ach, te moje rozkminy teraz. No ale... Tutaj jest coś takiego. I nie wiem, nie wiem, ja jestem ślepy. Dobra, dajcie chwilę, zaraz to jakoś ogarnę. Dobra, słuchajcie, wyszło, że to zadanie jest bardziej skomplikowane niż się spodziewałem i to naprawdę jest dość skomplikowane, zresztą zaraz zobaczycie. Mam to jajo. To jajo teraz proszę bardzo, tutaj mamy gniazdo. Wrzucamy do gniazda. Ptaszek wyrzuca nam coś, jakieś ziarenko nam wyrzucił, czy coś w tym stylu. No, tak to wygląda. Następnie teraz z tym muszę udać się w to miejsce. Tutaj nie działało, jak wrzucałem jajo, ale jak wrzucę to, to od razu coś się dzieje. Dobrze, jest wyrzucona kaczka. Kaczkę to zresztą możemy się łatwo domyślić, gdzie powinniśmy ją dać, bowiem tam sobie takie kaczuchy pływały w okolicy. Tak więc zaraz będziemy w ich kierunku lecieć. Dobra, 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 gdzie one były? Tutaj były. Dobra, chodźcie tutaj.
Dobra, poszło. Kaczki co nam dają w zamian? Kaczki w zamian dają nam jakiś taki dziwny owoc. Dobra. Dobra, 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 zaraz i jego gdzieś rzucimy. Zobaczcie, wydawało się, że to chodzi tak, jedną rzecz i koniec, i zadanie zrobione, a tu nie. Nic bardziej takiego mylnego. Zadanie, tak jak rzeczywiście widzicie, dość skomplikowane. Teraz dobra, czekajcie, gdzie ja chcę iść? Teraz chcę iść w to miejsce. Tutaj mamy jakieś takie dziwne, dziwne rzeczy na ścianach, jakieś malowidła. Rzućmy to tutaj. Oj, czekajcie, może jestem za blisko, a może jestem nie przy tym. A może to tutaj trzeba wrzucić? Dobra, nie, to trzeba tu wrzucić, okej. No tak, jest fioletowe, to do tego, tylko, że właśnie, jakieś takie 200 IQ. Dobra, rzuć tak, żeby to wpadło. Dobra, wpadło. To nam teraz wyrzuca coś złotego. Te kolory za każdym razem mają nam mówić mniej więcej, w jakie miejsce to powinniśmy, słuchajcie, w jakim to miejscu powinno być. Ty, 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 uciekaj mi stąd. Dlatego pójdziemy tutaj, wrzucimy w to miejsce. To jeszcze nie jest koniec, bowiem dostajemy ołówek, ale jak pamiętacie, ołówek już chciał ten cały pan profesor, w wyniku czego jeżeli teraz z ołówkiem pójdziemy do niego, to rzecz jasna zadanie zostanie wykonane. No i ja się cieszę, bo się trzeba było trochę nagłówkować, żeby to zrobić.
Mój ołówek! Teraz znów mogę zacząć wyliczać wiek wszechświata. Proszę, weź tę kulę na przechowanie. Elora twierdzi, że ją zapodzieje.
No wiadomo. No i słuchajcie, brakuje nam więc już tylko jednego świata, do którego muszę się wrócić, tym, w którym byłem, ale już wiem chyba, co trzeba zrobić, więc dajcie chwilę i my tam zaraz oczywiście ruszamy. Dobra, słuchajcie, ja jestem ponownie w świątyniach w chmurach i wiem już, w jaki sposób dokładnie mogę zdobyć brakujące klejnoty. No i oczywiście nie zawaham się użyć tego pomysłu. Pamiętacie tutaj, jak wykonaliśmy już zadanie z tymi ognistymi diablikami, bo to takie trochę diabliki. Trzeba, jak już się odblokuje to wejście na górę, poczekać tutaj, aż to wszystko zacznie działać jak należy. Ojej, no i właśnie tego uderzyć, tylko zrobić to w taki bardziej inteligentny sposób niż ja zrobiłem to w tym momencie. Mam nadzieję, że teraz już się uda, oby, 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 po prostu za długo czekałem. Dobra, w ten sposób, dobra, okej. Trafiamy. Tylko właśnie, słuchajcie, to nie jest wcale takie proste, jak mi się wydawało. Znaczy nie, dobra, mam pomysł. Nie wiem, czy on zadziała, ale mam pomysł, bo wydaje mi się, że to jest jedyny sposób. Widzieliście, tam jest możliwe aktywowanie tego. No szybko, gdzie ty jesteś? Dobra. I teraz czekajcie, mam możliwość użycia ognia. Kurczę, jakoś nie mogę trafić.
Odpaliłem czy nie? Ej, no nie, nie odpaliłem. Dobra, ale mam jeszcze lepszy pomysł. Nie, bo wiecie co, ja może... Zaczynam się zastanawiać, czy ja to robię od właściwej strony. A może lepiej byłoby spróbować tutaj? No tak, ale kurczę, ale to zepsułem. Dobra, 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 poczekajmy jeszcze raz. Bo to jest bliżej w tym miejscu, okej. Dobra, poczekamy, zobaczymy, co najlepszego z tego wyjdzie. Dobra, powiedzmy. Tylko żeby przestał działać ten lód. Dobra, szybciej. Ło, odpaliłem. Odpaliłem to, słuchajcie, dobra, to leci i musi rozwalić tutaj. Tak jest, mamy to, moi drodzy, mamy to, zrobiłem to. I to już powinny być wszystkie brakujące klejnoty i tak też właśnie się dzieje. Poziom ukończony w 100%. Nie no, ale to cieszy, ale to cieszy niesamowicie. Słuchajcie, no jestem niesamowicie przeszczęśliwy, że udało się to zrobić. W wyniku czego świat letniego lasu zrobiony na 100%. Świat jesiennych równin, no niestety w Zefirze brakuje, no chyba nie wiem, czy nie będę musiał szukać tego jednego miejsca, gdzie mogę zdobyć dodatkowy klejnot, no bo co ja zrobię? Ej, ale zaraz! Ja już mam dodatkowy klejnot, zobaczcie, tutaj mam niby 398, a na jesiennych równinach mam 402 na 400. Mimo tego, że tu nie ma tego 1%, to mam wrażenie, że to się wszystko wyrówna. A świat zimowej tundry zrobiony na 100%. No to teraz jedyne co pozostaje, słuchajcie, podróżować tutaj, wykonać ostatnie zadanie, walkę z samym Riptem. A, no i jeszcze oczywiście ja muszę zdobyć te brakujące punkty umiejętności, żeby wszystko się zgadzało. No ale oj, będzie się działo. Moi drodzy, słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Zrobiliśmy naprawdę sporo. No a w kolejnym kończymy tę serię, więc zostawcie lajkacza, subskrybujcie, by być na bieżąco, a my widzimy się wkrótce. Do zobaczenia do kolejnego, cześć i czołem i na razie. Hej!